Cześć! Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że wierzysz w moc wiary i siłę modlitwy. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych wyjątkowych treści, które przygotowaliśmy specjalnie dla Ciebie. Zostaw również łapkę w górę i podziel się tą chwilą modlitwy z bliskimi. Zostań z nami do końca, ponieważ każde słowo jest kluczowe, aby wzmocnić naszą więź i naszą wiarę.
Niezłomny obrońca wiary. Święty Janie Paul drugi, niezłomny obroń wiary. Święty Janie Paul drugi, Ty, który przez całe życie odważnie broniłeś wiary, proszę Cię, abyś umocnił moje serce, abym i ja miał odwagę świadczyć o Chrystusie bez lęku. Twoja miłość do Boga i Twoja niezachwiana wiara stały się światłem dla całego świata. W chwilach, gdy wydawało się, że nadchodzi ciemność, Ty zawsze powracałeś do Boga, wiedząc, że On jest naszą siłą i opoką. Jak jest napisane, Pan jest światłością moją i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Psalm dwadzieścia siedem, jeden. Proszę, napełnij mnie tą samą odwagą, aby moje życie było świadectwem wiary, nawet wobec przeciwności. Święty Janie Paul drugi, w momentach zwątpienia przypomnij mi, że Bóg jest blisko, gotów prowadzić i chronić mnie. Ty uczyłeś, że prawdziwa wiara nie polega na braku problemów, lecz na zaufaniu, że Bóg zawsze jest przy nas, nawet w największych trudnościach. Proszę, aby Twoje wstawiennictwo napełniło mnie nadzieją i niezachwianą pewnością, że wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. List do Filipian, godzina czwarta trzynaście. Pomóż mi pamiętać, że z Bogiem mogę przezwyciężyć każdą przeszkodę i że Jego miłość jest większa niż wszelki lęk. W chwilach prób i wyzwań daj mi, święty Janie Paul, siłę, by trwać w wierze. Ty pokazałeś światu, że prawdziwa odwaga pochodzi z serca oddanego Bogu. Przez Twoje życie, pełne poświęceń i wytrwałości, przypominasz nam, że Bóg nie opuszcza swoich dzieci. Proszę, pomóż mi odnaleźć tę samą siłę w moim życiu, aby moja wiara była mocna i niezachwiana, jak fundament zbudowany na skale. Dziękuję Ci, święty Janie Paul drugi, za Twój przykład niezłomnej wiary, która przetrwała każdą burzę. Niech Twoje świadectwo umocni mnie, bym mógł nieść światło Chrystusa wszędzie tam, gdzie jest potrzebne. Daj mi serce pełne odwagi i wierności, bym w każdych okolicznościach był świadkiem Jego miłości i łaski.
Amen. Powtórz tę modlitwę pięć razy w swoim umyśle i sercu, włóż całą swoją wiarę i połączenie, aby możliwe było osiągnięcie niemożliwego. Święty Janie Paul drugi, w momentach zwątpienia przypomnij mi, że Bóg jest blisko, gotów prowadzić i chronić mnie. Ty uczyłeś, że prawdziwa wiara nie polega na braku problemów, lecz na zaufaniu, że Bóg zawsze jest przy nas, nawet w największych trudnościach. Proszę, aby Twoje wstawiennictwo napełniło mnie nadzieją i niezachwianą pewnością, że wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. List do Filipian, godzina czwarta trzynaście. Pomóż mi pamiętać, że z Bogiem mogę przezwyciężyć każdą przeszkodę i że Jego miłość jest większa niż wszelki lęk. Święty Janie Paul drugi, w momentach zwątpienia przypomnij mi, że Bóg jest blisko, gotów prowadzić i chronić mnie. Ty uczyłeś, że prawdziwa wiara nie polega na braku problemów, lecz na zaufaniu, że Bóg zawsze jest przy nas, nawet w największych trudnościach. Proszę, aby Twoje wstawiennictwo napełniło mnie nadzieją i niezachwianą pewnością, że wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. List do Filipian, godzina czwarta trzynaście. Pomóż mi pamiętać, że z Bogiem mogę przezwyciężyć każdą przeszkodę i że Jego miłość jest większa niż wszelki lęk. Święty Janie Paul drugi, w momentach zwątpienia przypomnij mi, że Bóg jest blisko, gotów prowadzić i chronić mnie. Ty uczyłeś, że prawdziwa wiara nie polega na braku problemów, lecz na zaufaniu, że Bóg zawsze jest przy nas, nawet w największych trudnościach. Proszę, aby Twoje wstawiennictwo napełniło mnie nadzieją i niezachwianą pewnością, że wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. List do Filipian, godzina czwarta trzynaście. Pomóż mi pamiętać, że z Bogiem mogę przezwyciężyć każdą przeszkodę i że Jego miłość jest większa niż wszelki lęk. Święty Janie Paul drugi, w momentach zwątpienia przypomnij mi, że Bóg jest blisko, gotów prowadzić i chronić mnie. Ty uczyłeś, że prawdziwa wiara nie polega na braku problemów, lecz na zaufaniu, że Bóg zawsze jest przy nas, nawet w największych trudnościach. Proszę, aby Twoje wstawiennictwo napełniło mnie nadzieją i niezachwianą pewnością, że wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. List do Filipian, godzina czwarta trzynaście. Pomóż mi pamiętać, że z Bogiem mogę przezwyciężyć każdą przeszkodę i że Jego miłość jest większa niż wszelki lęk. Święty Janie Paul drugi, w momentach zwątpienia przypomnij mi, że Bóg jest blisko, gotów prowadzić i chronić mnie.
Ty uczyłeś, że prawdziwa wiara nie polega na braku problemów, lecz na zaufaniu, że Bóg zawsze jest przy nas, nawet w największych trudnościach. Proszę, aby Twoje wstawiennictwo napełniło mnie nadzieją i niezachwianą pewnością, że wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. List do Filipian, godzina czwarta trzynaście. Pomóż mi pamiętać, że z Bogiem mogę przezwyciężyć każdą przeszkodę i że Jego miłość jest większa niż wszelki lęk. Święty Janie Paul drugi, w momentach zwątpienia przypomnij mi, że Bóg jest blisko, gotów prowadzić i chronić mnie. Ty uczyłeś, że prawdziwa wiara nie polega na braku problemów, lecz na zaufaniu, że Bóg zawsze jest przy nas, nawet w największych trudnościach. Proszę, aby Twoje wstawiennictwo napełniło mnie nadzieją i niezachwianą pewnością, że wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. List do Filipian, godzina czwarta trzynaście. Pomóż mi pamiętać, że z Bogiem mogę przezwyciężyć każdą przeszkodę i że Jego miłość jest większa niż wszelki lęk. Święty Janie Paul drugi, w momentach zwątpienia przypomnij mi, że Bóg jest blisko, gotów prowadzić i chronić mnie. Ty uczyłeś, że prawdziwa wiara nie polega na braku problemów, lecz na zaufaniu, że Bóg zawsze jest przy nas, nawet w największych trudnościach. Proszę, aby Twoje wstawiennictwo napełniło mnie nadzieją i niezachwianą pewnością, że wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. List do Filipian, godzina czwarta trzynaście. Pomóż mi pamiętać, że z Bogiem mogę przezwyciężyć każdą przeszkodę i że Jego miłość jest większa niż wszelki lęk. Święty Janie Paul drugi, w momentach zwątpienia przypomnij mi, że Bóg jest blisko, gotów prowadzić i chronić mnie. Ty uczyłeś, że prawdziwa wiara nie polega na braku problemów, lecz na zaufaniu, że Bóg zawsze jest przy nas, nawet w największych trudnościach. Proszę, aby Twoje wstawiennictwo napełniło mnie nadzieją i niezachwianą pewnością, że wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Powtórz tę modlitwę pięć razy w swoim umyśle i sercu, włóż całą swoją wiarę i połączenie, aby możliwe było osiągnięcie niemożliwego. Niezłomny obrońca wiary. Święty Janie Paul drugi, niezłomny obroń wiary. W chwilach prób i wyzwań daj mi, święty Janie Paul, siłę, by trwać w wierze. Ty pokazałeś światu, że prawdziwa odwaga pochodzi z serca oddanego Bogu. Przez Twoje życie, pełne poświęceń i wytrwałości, przypominasz nam, że Bóg nie opuszcza swoich dzieci. Proszę, pomóż mi odnaleźć tę samą siłę w moim życiu, aby moja wiara była mocna i niezachwiana, jak fundament zbudowany na skale.
Dziękuję Ci, święty Janie Paul drugi, za Twój przykład niezłomnej wiary, która przetrwała każdą burzę. Niech Twoje świadectwo umocni mnie, bym mógł nieść światło Chrystusa wszędzie tam, gdzie jest potrzebne. Daj mi serce pełne odwagi i wierności, bym w każdych okolicznościach był świadkiem Jego miłości i łaski. Amen. Święty Janie Paul drugi, Ty, który przez całe życie odważnie broniłeś wiary, proszę Cię, abyś umocnił moje serce, abym i ja miał odwagę świadczyć o Chrystusie bez lęku. Twoja miłość do Boga i Twoja niezachwiana wiara stały się światłem dla całego świata. W chwilach, gdy wydawało się, że nadchodzi ciemność, Ty zawsze powracałeś do Boga, wiedząc, że On jest naszą siłą i opoką. Jak jest napisane, Pan jest światłością moją i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Psalm dwadzieścia siedem, jeden. Proszę, napełnij mnie tą samą odwagą, aby moje życie było świadectwem wiary, nawet wobec przeciwności. Niezłomny obrońca wiary. Święty Janie Paul drugi, niezłomny obroń wiary. W chwilach prób i wyzwań daj mi, święty Janie Paul, siłę, by trwać w wierze. Ty pokazałeś światu, że prawdziwa odwaga pochodzi z serca oddanego Bogu. Przez Twoje życie, pełne poświęceń i wytrwałości, przypominasz nam, że Bóg nie opuszcza swoich dzieci. Proszę, pomóż mi odnaleźć tę samą siłę w moim życiu, aby moja wiara była mocna i niezachwiana, jak fundament zbudowany na skale. Dziękuję Ci, święty Janie Paul drugi, za Twój przykład niezłomnej wiary, która przetrwała każdą burzę. Niech Twoje świadectwo umocni mnie, bym mógł nieść światło Chrystusa wszędzie tam, gdzie jest potrzebne. Daj mi serce pełne odwagi i wierności, bym w każdych okolicznościach był świadkiem Jego miłości i łaski. Amen. Święty Janie Paul drugi, Ty, który przez całe życie odważnie broniłeś wiary, proszę Cię, abyś umocnił moje serce, abym i ja miał odwagę świadczyć o Chrystusie bez lęku. Twoja miłość do Boga i Twoja niezachwiana wiara stały się światłem dla całego świata. W chwilach, gdy wydawało się, że nadchodzi ciemność, Ty zawsze powracałeś do Boga, wiedząc, że On jest naszą siłą i opoką. Jak jest napisane, Pan jest światłością moją i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Psalm dwadzieścia siedem, jeden. Proszę, napełnij mnie tą samą odwagą, aby moje życie było świadectwem wiary, nawet wobec przeciwności.
Niezłomny obrońca wiary. Święty Janie Paul drugi, niezłomny obroń wiary. W chwilach prób i wyzwań daj mi, święty Janie Paul, siłę, by trwać w wierze. Ty pokazałeś światu, że prawdziwa odwaga pochodzi z serca oddanego Bogu. Przez Twoje życie, pełne poświęceń i wytrwałości, przypominasz nam, że Bóg nie opuszcza swoich dzieci. Proszę, pomóż mi odnaleźć tę samą siłę w moim życiu, aby moja wiara była mocna i niezachwiana, jak fundament zbudowany na skale. Dziękuję Ci, święty Janie Paul drugi, za Twój przykład niezłomnej wiary, która przetrwała każdą burzę. Niech Twoje świadectwo umocni mnie, bym mógł nieść światło Chrystusa wszędzie tam, gdzie jest potrzebne. Daj mi serce pełne odwagi i wierności, bym w każdych okolicznościach był świadkiem Jego miłości i łaski. Amen. Święty Janie Paul drugi, Ty, który przez całe życie odważnie broniłeś wiary, proszę Cię, abyś umocnił moje serce, abym i ja miał odwagę świadczyć o Chrystusie bez lęku. Twoja miłość do Boga i Twoja niezachwiana wiara stały się światłem dla całego świata. W chwilach, gdy wydawało się, że nadchodzi ciemność, Ty zawsze powracałeś do Boga, wiedząc, że On jest naszą siłą i opoką. Jak jest napisane, Pan jest światłością moją i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Psalm dwadzieścia siedem, jeden. Proszę, napełnij mnie tą samą odwagą, aby moje życie było świadectwem wiary, nawet wobec przeciwności. Niezłomny obrońca wiary. Święty Janie Paul drugi, niezłomny obroń wiary. W chwilach prób i wyzwań daj mi, święty Janie Paul, siłę, by trwać w wierze. Ty pokazałeś światu, że prawdziwa odwaga pochodzi z serca oddanego Bogu. Przez Twoje życie, pełne poświęceń i wytrwałości, przypominasz nam, że Bóg nie opuszcza swoich dzieci. Proszę, pomóż mi odnaleźć tę samą siłę w moim życiu, aby moja wiara była mocna i niezachwiana, jak fundament zbudowany na skale. Dziękuję Ci, święty Janie Paul drugi, za Twój przykład niezłomnej wiary, która przetrwała każdą burzę. Niech Twoje świadectwo umocni mnie, bym mógł nieść światło Chrystusa wszędzie tam, gdzie jest potrzebne. Daj mi serce pełne odwagi i wierności, bym w każdych okolicznościach był świadkiem Jego miłości i łaski. Amen. Święty Janie Paul drugi, Ty, który przez całe życie odważnie broniłeś wiary, proszę Cię, abyś umocnił moje serce, abym i ja miał odwagę świadczyć o Chrystusie bez lęku.
Twoja miłość do Boga i Twoja niezachwiana wiara stały się światłem dla całego świata. W chwilach, gdy wydawało się, że nadchodzi ciemność, Ty zawsze powracałeś do Boga, wiedząc, że On jest naszą siłą i opoką. Jak jest napisane, Pan jest światłością moją i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Psalm dwadzieścia siedem, jeden. Proszę, napełnij mnie tą samą odwagą, aby moje życie było świadectwem wiary, nawet wobec przeciwności. Niezłomny obrońca wiary. Święty Janie Paul drugi, niezłomny obroń wiary. W chwilach prób i wyzwań daj mi, święty Janie Paul, siłę, by trwać w wierze. Ty pokazałeś światu, że prawdziwa odwaga pochodzi z serca oddanego Bogu. Przez Twoje życie, pełne poświęceń i wytrwałości, przypominasz nam, że Bóg nie opuszcza swoich dzieci. Proszę, pomóż mi odnaleźć tę samą siłę w moim życiu, aby moja wiara była mocna i niezachwiana, jak fundament zbudowany na skale. Amen. Amen. Amen.